Tato, zobacz, ile wygrałem! Patrz, ile złotych wygrałem!
Pokaż! <laughs> Co to ma znaczyć, cwaniak?
No, patrz, wygrałem tyle złotych!
Tylko 30? Myślałem, że więcej.
A co, nie pasuje? Mogę się chętnie podzielić.
A ile?
No jakieś, nie wiem. Może nie będę się dzielił.
A w sumie, bo to twoje w sumie pieniądze. Chowaj do swojego tego. No do swojej skarbonki, no.
O, jak trudno było. No. Jak tato? Jak to mamy w ogóle?
O, chciałem ci powiedzieć, cwaniak, przykrą informację.
No, o nie, tylko nie przykre informacje.
No niestety przykro mi, cwaniak. Mama i bardzo źle się czuje.
Ale dlaczego?
No bo...
Kto powiedział, że ja się źle czuję? No tata zaczyna gadać, że ten... Ja się dobrze czuję! Stary Grzybie, co ty wygadujesz za bzdury?
A ja myślałem, że się źle czujesz, bo wczoraj byłaś taka... Taka dziwnie, dziwna...
Ja dziwna? Zaraz ci...
Stój!
Co mówisz mi stój?
Chciałem wam coś powiedzieć.
No.
W sumie to trochę smutno mi jest bez Shina.
Jak to? Nie pamiętasz, jak cały czas dzwonił?
O, teraz to się teraz tak zaczyna. Bo pamiętam, jak dawno <clears throat> wygnaliśmy Shina, a potem zaczęliśmy szukać, a teraz ja postanawiam. Idziemy i bez dyskusji.
Oszalałeś, no jesteś śmieszny, ty
Aaaa!
Nienormalny jesteś, że się tak drzesz? Ja idę stąd. No właśnie, ty nie tak w ogóle to nie słuchaj naszych spraw, cwaniak. Dobrze, dobrze. Smutno jest bez wujka Shina. Co się tam stało? Ała! O Jezu! Jedziemy! Stary Grzybie, no co tak...
O nie! A co z Krzysiem?
O, no tak! Ja pier... Tata!
A no tak zapomniałem, że my ten, wiesz. Dobra. <clears throat> Idziemy na przygodę.
Jaką przygodę? A chciałem tato ci powiedzieć, bo ja już się nauczyłem mówić.
No to wspaniale! Ile to jest?
Nie no, nie pytaj go o tę matmę. Będzie chodził dalej do przedszkola. Nie chcę być pierwszą klasistą. Ale ty Nie, żadnych ale. Nie chcę być cały czas w przedszkolu. Nie, nie rządź mną, bo to ja mówię, gdzie będziesz chodził. <laughs> Jezu, ale dziecko.
Dobra, ruszamy po shina do Czekoladowa. Tylko... A no tak, nie wiem, gdzie jest Czekoladowa dokładnie. Musiałbym się spytać Traka.
Kurna, ale jeżeli się domyśli, że my planujemy pojechać do Shina.
A nic nam nie zrobi, no to ty nasz przecież kumpel. To nas podwieziesz?
Oj, przykro mi, ale niestety. Mam pilną wiadomość. No, że... No gadaj, no właśnie mówię, no i przestań. No wiecie, bo... Dobra, powiem dyskretnie, że wiecie co, bo pewnie ważni panowie do mnie przyjechali i powiedzieli, że jak nie będę, że jak cały czas będę tylko za darmo tak wszystkich wiózł, to w końcu stracę pracę tego przewoźnika, czy coś w tym stylu.
O kurna, a my nie wzięliśmy akurat portfela.
No, ja tak robię, ja tylko udaję, że ten, dobra, wsiadajcie. Mogę was jeszcze podwieźć do Czekoladowa, bo ja wiem, gdzie to jest. Gdzie?
Dzięki, Trak.
Nie ma sprawy, jesteście moimi kumplami w końcu. Ciąg dalszy nastąpi.